Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak już mogliście się domyślić po tytule filmu, planuję nową serię Pokemonów i mam nadzieję, że jesteście tak samo na nią nakręceni jak ja. I myślę, że będzie wam się podobała, dlatego że nie będzie to zwykły, standardowy nuzlocke, których jest już bardzo, bardzo dużo, a będzie to tak zwany egglocke, czyli taka wariacja nuzlocke'a, w której faktycznie zasady nuzlocke'a obowiązują, czyli mogę złapać pierwszego Pokemona na danej drodze i jeżeli Pokemon straci całe swoje życie, niestety umiera i muszę go wypuścić albo schować go do pudełka w komputerze, które będzie stosownie nazwane śmierci, albo rest in peace, albo jakieś takie inne pierdoły. W każdym razie nie mogę używać Pokemonów, które złapię w grze, tak samo nie mogę używać startera, który zostanie mi wręczony w grze. I tutaj jest potrzebna wasza pomoc. Ja nie chcę tworzyć sobie własnych jajeczek, dlatego że ja będę wiedział, co w tych jajkach jest. Ja będę mógł sobie wtedy modyfikować drużynę w taki sposób, w jaki będę chciał, żeby ona wyglądała. A nie o to chodzi. Za chwilę będzie druga część nagrania, w której pokażę wam mniej więcej, jak działa tworzenie jajek Pokemonów i jak możecie mi je wysyłać, i zachęcam was do tego, żebyście mi te jajeczka wysyłali, bo to wy będziecie tworzyli wtedy tą rozgrywkę, którą ja będę dla was prowadził, ale to wy i wasze Pokemony będziecie esencją tego, co się będzie działo na ekranie, więc mam nadzieję, że to będzie dosyć fajna rzecz do oglądania. W każdym razie nagranie już za chwilę się pojawi. Także widzimy się, usłyszymy się po tym nagraniu tłumaczącym, jak wrzucić jajeczko, jak mi je wysłać. I przechodząc już do samego tworzenia Pokemonów, które możecie mi wysyłać. Do tego będzie wam potrzebny program Pokemon Generator, który widzicie tutaj. Postaram się link do tego programu umieścić w opisie, żebyście mogli go ściągnąć. I co należy zrobić? Chciałbym wam pokazać mniej więcej krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby tego Pokemona stworzyć i żeby mi go wysłać. Po pierwsze, odpalamy programik i otwiera nam się wtedy takie okno. Wy nic nie musicie otwierać, żadnych nowych dodatkowych plików, nic z tych rzeczy nie jest wam potrzebne. Jeżeli chcecie wysłać mi Pokemona jakiegokolwiek rodzaju, musicie pamiętać o tym, że trzeba wysłać mi Pokemona pierwszego stopnia, tak? Czyli na przykład, jeżeli chcielibyście, żebym miał na ten przykład, na przykład Vaporeona, to musicie znaleźć sobie tutaj na liście Eevee. Gdzieś mam nadzieję, że ja go znajdę. O, i mamy Eevee. Jeżeli chcecie, żeby to był Vaporeon, to musicie wysłać mi właśnie, stworzyć Eevee'ego. Kolejną rzeczą ważną, bardzo ważną jest to, żebyście nadali mu imię. Ja mu nadam na przykład imię Blacho. Musicie pamiętać też o tym, że może być maksymalnie 10 liter w imieniu. Nie więcej, nie mniej. Maksymalnie 10 liter. Musicie zaznaczyć sobie to okienko tutaj. Kolejną rzeczą jest experience i poziom. Tutaj zostawiacie wszystko na 0 i na poziomie pierwszym. Naturę, jak najedziecie na to, mniej więcej widzicie tutaj w tej chmurce na górze, Co jaka natura zwiększa, co jaka natura zmniejsza, więc możecie wybrać naturę, jaką chcecie. Powiedzmy, że ja wybiorę Lax Nature. Jeżeli chcecie właśnie w przypadku na przykład Eevee'ego, żeby to był konkretnie Vaporeon albo Jolteon, to musicie znaleźć przedmiot, który pozwoli mu się zamienić. Na przykład jeżeli chcecie, żeby to był Vaporeon, no to musimy znaleźć tutaj Waterstone. No nieważne, nie będę teraz szukał, w każdym razie wiecie, mam nadzieję, o co chodzi. Jeżeli chcecie, żeby na przykład taki Eevee był Vaporeonem, to musicie mi znaleźć tutaj Waterstone i dodać go jako przedmiot, który będzie trzymał Eevee. Właśnie, a propos imienia, jeszcze na sekundkę się wrócę. Imię możecie nadać takie, które pasuje do Pokemona, którego mi wysyłacie, albo może być to imię kompletnie niepasujące do tego Pokemona, żebym ja miał niespodziankę i żebym nawet się nie mógł spodziewać, jaki Pokemon jest ukryty w jajku. Happiness zostawiamy na poziomie 0, ponieważ im mniej tego szczęścia, tym szybciej jajko się wykluwa. Ability zostawiamy puste, tutaj zostawiamy puste, tutaj wszystko zostawiamy puste. Oprócz tego, oprócz bardzo ważnej rzeczy, musimy zaznaczyć tutaj egg. Nie zaznaczajcie shiny, bo żeby stworzyć shiny Pokemona, trzeba robić dużo więcej rzeczy i pod warunkiem, że to umiecie robić, to raczej radzę wam zostawić to tak, jak chcecie. Tak samo płeć możecie sobie wybrać, jaką chcecie. Kolejna zakładka Met. Musicie... A nie, jeszcze właśnie, zanim przejdziemy do Met, musicie znaleźć Find PID, czyli ID Pokemona. Klikamy Search, jak widzicie, znalazło mi jednego Eevee z takimi danymi, klikamy OK i to jest wszystko. To jest bardzo proste, wystarczy kliknąć na F, Search, wybrać numerek i tyle. Potem klikamy Met. I teraz tak, ważne jest, żebyście zaznaczyli tutaj Pokemon Black White 2, Black 2 i White 2. Lokacja, wszystko jest tak naprawdę, możecie wybrać jakąś tam lokację, to już są rzeczy, które możecie zrobić, ale nie musicie. Pokebola, do którego został złapany, również możecie wybrać, nie musicie. Level zaznaczcie i wybierzcie pierwszy poziom. To wszystko tak naprawdę jest mniej ważne niż tamte wcześniejsze informacje. Ważne jest to, żeby było zaznaczone S, egg. I to wszystko na tej zakładce. Teraz mamy statystyki IV, EV. O, to jest rzecz, której ja nie do końca rozumiem. Myślę, że większość z was również nie rozumie, więc możecie wybrać po prostu randomize IVs, EVs i tyle. I zostawić tak, jak jest. Ja się w to nie będę wgłębiał, ja nie do końca to rozumiem, aczkolwiek no jest to rzecz wymagana, żeby ten Pokemon był jako tako lepszy. Ataki. I to jest bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz.
Ataki muszą się zgadzać z tym, co może mieć ten Pokemon faktycznie od pierwszego poziomu. Dlatego też w linku na dole zaznaczyłem wam Pokédex na stronie Serebii.net. Będzie link do Pokédexa z Pokémonów Black and White i tutaj możecie wybrać sobie Pokemona, którego chcecie wziąć. Ja nie pamiętam, który numer ma Eevee, postaram się go na szybko znaleźć. O, jest Eevee. Wchodzimy sobie w Eevee'ego. I tak, na poziomie pierwszym Eevee zna te trzy ataki i te trzy ataki muszą się znaleźć, czyli Tail Whip, Tackle i Helping Hand. Ważne też jest to, że niektóre Pokemony mają tak zwane Egg Moves, czyli to są ruchy, to są ataki, które te Pokemony mogą przejąć ze swoich rodziców, z których te Pokemony powstały. Dlatego też z tych ataków, które znajdują się tutaj w zakładce Egg Moves, możecie wybrać sobie dowolne ataki. W przypadku Eevee'ego jest to jeden dowolny atak, który może się pojawić w jego skillsecie. Dlatego też pamiętając o tym, że on ma Helping Hand, Tackle i Tail Whip, wybieramy sobie tutaj Helping Hand, Tackle i Tail Whip i widziałem, że on tam ma gdzieś Detect, może się nauczyć. I to są ataki naszego Eevee'ego. I ostatnia zakładka jest kompletnie, kompletnie niepotrzebna. To są jakieś takie pierdoły, którymi my się nie zajmujemy. Gdy już to wszystko zrobimy i upewnimy się trzy razy, że wszystkie te opcje są zaznaczone tak, jak ja wam pokazywałem, klikamy tutaj w File, Save Pokémon. Ja to sobie zapiszę na pulpicie w folderze Pokémon i nazwiemy go tak. Pamiętajcie, żeby plik nazwać dokładnie tak, jak się nazywa Pokémon, czyli u mnie jest to Blacho. I już. I to jest na tyle. I już Pokémon został stworzony. Ma końcówkę PKM. I tego Pokemona, ten plik z Pokemonem, możecie ich tworzyć więcej, możecie wysłać mi tylko jednego, możecie mi ich wysłać 10. To już zależy tylko i wyłącznie od waszej inwencji i od tego, czy wam się będzie chciało to robić. Ten plik wysyłacie mi adresem mailowym na maila, który jest w opisie tego filmu. Także pamiętajcie, żeby czytać ten opis filmu, bo tam są wszystkie potrzebne informacje. Mam nadzieję, że to było dosyć proste, w razie czego postarajcie się jeszcze doczytać sami, jak to wszystko funkcjonuje. Wydaje mi się, że ja chyba pokazałem wszystko, co mogłem pokazać i jak to ma mniej więcej wyglądać. I teraz jak już wiecie, jak stworzyć jajko, jak mi je wysłać, możecie swobodnie zacząć się bawić. Całą serię planuję rozpocząć mniej więcej we wrześniu, dlatego że teraz wyjeżdżam w najbliższą sobotę, 16 sierpnia, w 17 sierpnia, na 2 tygodnie, więc mnie nie będzie aż do września tak naprawdę w ogóle w domu, więc nie będę w stanie odbierać tych Pokemonów i tak dalej. Mam nadzieję, że dojdę do tego, jak załatwić sobie Rare Candy, które będą mi potrzebne do tego, żeby wyrównywać poziomy Pokemonów tych złapanych w dziczy i tych, które biorę z komputera.
I tak jak już wcześniej mówiłem, serią, którą planuję, żeby to było, cały ten egglocke się odbywał, będzie to seria Pokemon White 2 albo Black 2, jeszcze nie wiem, w zależności od tego, w której wersji będę się, nie wiem, jakoś lepiej czuł może, no to zresztą zobaczymy. W każdym razie mam nadzieję, że sama idea wam się podoba i jeżeli są osoby, są twórcy grafiki, którzy czują się dobrze w tym, żeby współpracować ze mną bardzo ściśle podczas tej wędrówki mojej w Pokemon White 2 czy też Black 2 i chcieliby stworzyć ramkę, którą oni by potem mi modyfikowali zgodnie z każdym odcinkiem tego, jak ja bym im wypisał, co się tam działo i tak dalej, i tak dalej, to byłbym bardzo wdzięczny, jeżeli taka osoba by się do mnie zgłosiła, która wie mniej więcej, jak wygląda taka ramka, że większą część ekranu zajmowałby górny ekran, a powiedzmy taki mniejszy kwadracik gdzieś po prawej stronie byłby to dolny ekran. Nie wiem, ja tego nie potrafię zrobić, ja nie zajmuję się grafiką, kompletnie tego nie umiem zrobić. W każdym razie zachęcam was do tego, żebyście wysłali mi jajeczka. Jeżeli tych jajeczek będę miał faktycznie około powiedzmy 40, będę zachwycony i będę mógł zacząć tą serię, jednakże nie będę mógł zacząć tej serii wcześniej niż we wrześniu. Jeżeli będzie tych jajek, no powiedzmy 5 czy 6, to cała seria mija się z celem i niestety nie dojdzie do skutku. Także twórzcie więcej Pokemonów albo zaproście znajomych do tego, żeby tworzyli swoje własne Pokemony i mi je wysyłali. To wszystko z mojej strony. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.